Hejka, krótka informacja. Jeżeli podobają Ci się moje filmy i chciałbyś albo chciałabyś wesprzeć mnie w mojej działalności, to serdecznie zachęcam do tego, żeby skorzystać z tego przycisku Wesprzyj na YouTube. Pomoże mi to w robieniu lepszych filmów. A teraz miłego oglądania. W tym odcinku rozpoczynamy temat układów równań z dwoma niewiadomymi i na początku pokażę Wam, w jaki sposób, jeżeli otrzymacie jakieś rozwiązania, to jak sprawdzić, czy faktycznie są one dobre, albo po prostu jeżeli w zadaniu będzie chodziło o to, żeby wstawić jakąś parę liczb, no to jak wyciągnąć odpowiednie z tego wnioski. No i weźmy sobie pierwszy układ równań, x plus 2y równa się 7 i 8y odjąć 9x dodać 11 równa się 0. I załóżmy coś takiego, że rozwiązywaliśmy ten układ równań i wyszło nam, że x jest równe 3 i y jest równe 2. Jedno to jest rozwiązać, a drugie to jest rozwiązać dobrze i umieć sprawdzić, czy faktycznie to zrobiliśmy dobrze. No i pokażę Wam, w jaki sposób możemy to zrobić. Otóż chodzi tutaj o to, żeby za x wstawić 3 i za y 2. Natomiast przez to, że my nie wiemy, czy to jest prawda, czy nie, bo może gdzieś się pomyliliśmy, albo po prostu w zadaniu nas pytają, czy jest to rozwiązanie tego układu, no to nad równa się będziemy pisać znak zapytania. Więc będziemy mieli tak. 3 dodać 2 razy 2 równa się 7. Oczywiście ja będę czytał równa się, ale tutaj widzicie, że stawiam wszędzie znaki zapytania. No i 8 razy 2 odjąć 9 razy 3 dodać 11 równa się 8. Na górze widzimy, że 7 równa się 7, natomiast na dole mamy 16 odjąć 27 dodać 11 i to się równa 0. No i to też będzie 11 równa się 11, to jest jak najbardziej prawda. W obu równaniach otrzymaliśmy coś prawdziwego, a skoro tak, x równe 3 i y równe 2 są rozwiązaniami tego układu równań. Przechodzimy dalej, sprawdzamy, czy x równe 1 i y równe 3 też pasuje do tego układu, bo w niektórych układach będzie pasować więcej niż tylko jedna para rozwiązań. No to będziemy mieli tak, 1 dodać 2 razy 3 równa się 7 i 8 razy 3 odjąć 9 razy 1 dodać 11 równa się 8. Na górze wyjdzie 7 równa się 7, czyli wszystko jest dobrze. Natomiast na dole mamy 24 odjąć 9 dodać 11, no i to jest 26, więc by wyszło nam, że 26 jest równe 0. To jest chyba jednak fałsz. No i tutaj też pojawia się pierwszy wniosek. Nie chodzi o to, żeby znaleźć taką parę, która będzie spełniała albo górne, albo dolne równanie, tylko taką, która spełni i górne, i dolne. Więc ta para x równe 1, y równe 3 nie spełniają tego układu równań. Spełniają tylko te górne równanie. I ostatnia para x równa się 11, y równa się 11. Wstawiamy 11 dodać 2 razy 11 równa się 7, 8 razy 11 minus 9 razy 11 dodać 11 równa się 0. Na górze byśmy mieli 33 równa się 7, a na dole minus 11 plus 11 równa się 0, czyli 0 równa się 0. I tutaj sytuacja jest odwrotna, te równanie na dole jest spełnione, natomiast na górze wychodzi nam nieprawda, no ale to i tak powoduje, że ta para x równa się 11, y równa się 11 nie spełnia tego układu równań. Więc jeszcze raz powtórzę, jeżeli jakiś x i y spełnia układ równań, to prawda nam wyjdzie i w górnym, jak wstawimy równaniu, i w dolnym, nie tylko w jednym z nich. Więc nie poprzestawajcie tylko na wyliczeniu jednego równania, a sprawdźcie oba. Weźmy jeszcze jeden układ równań, x plus 5y równa się 10, minus 3x odjąć 15y równa się minus 30. Sprawdźmy takie rozwiązania, x równa się minus 5 i y równa się 3. Po wstawieniu mamy takie coś, minus 5 dodać 5 razy 3 równa się 10, minus 3 razy minus 5 odjąć 15 razy 3 równa się minus 30, 10 równa się 10, no i 15 minus 45 równa się minus 30, czyli minus 30 będzie równe minus 30. No i wyszła nam i na górze, i na dole prawda, a to prowadzi nas do wniosku, że x równe minus 5 i y równe 3 spełnia ten układ równań. Jest to rozwiązanie tego układu. No to sprawdzimy jeszcze dwie pary, x równe 0 i y równe 2. 0 dodać 5 razy 2 równa się 10, minus 3 razy 0 odjąć 15 razy 2 równa się minus 30, 10 równa się 10 i minus 30 równa się minus 30. Znowu mamy prawdę i na górze, i na dole. I to jest też para, która spełnia to równanie. I to nam pokazuje, że w układzie równań z dwoma niewiadomymi nie jest tak, że musi być tylko jedna para rozwiązań. Za niedługo do tego przejdziemy, ale może być ich nawet nieskończenie wiele. Kolejny przykład to x równe 3 i y równe 1 i 2 piąte. No i tutaj 1 i 2 piąte zamienimy sobie na 7 piątych. Mamy tak, 3 dodać 5 razy 7 piątych równa się 10 i minus 3 razy 3 odjąć 15 razy 7 piątych równa się minus 30. Robimy sobie skracanie. W górnym równaniu skreślimy sobie piątki. Będzie na górze 1 i na dole 1. Natomiast w dolnym skrócimy sobie 15 z piątką. Będziemy mieli trójkę i jedynkę. No i ostatecznie wyjdzie 3 plus 7 równa się 10 i minus 9 minus 21 równa się minus 30. No i uwaga znowu, cóż za zaskoczenie, 10 równa się 10 i minus 30 równa się minus 30. Czyli mamy kolejną parę, która spełnia ten układ równań. No dobra, no to jeszcze na koniec weźmy coś, co będzie zupełnie inne, czyli 3y dodać x równa się 6 i 4x plus 1 równa się minus 2y. I sprawdzamy najpierw x równe minus 3 i y równe 3. 3 razy 3 odjąć 3 równa się 6. 4 razy minus 3 dodać 1 równa się minus 6. Wyjdzie nam, że 6 równa się 6, a na dole minus 12 plus 1 równa się minus 6, czyli minus 11 miałoby się równać minus 6, ale wiemy, że jest to nieprawda, czyli ta para nie spełni tego układu równań. Kolejna propozycja to jest x równe minus 1 czwarta i y równe 0. Będziemy mieli 3 razy 0 odjąć 1 czwarta i to się równa 6. No i 4 razy minus 1 czwarta dodać 1 to się równa minus 2. Ostatecznie wyjdzie nam minus 1 czwarta równa się 6, no ale wiemy, że się nie równa, a na dole 0 równa się 0.
No i jeżeli chodzi o ten układ równań, to ile byście nie szukali, możecie to oczywiście sami zrobić, chociaż nie polecam Wam, bo od razu powiem, to nie ma żadnych rozwiązań. No i teraz może trochę wyprzedzając temat, od razu Wam powiem, że są takie trzy typy układów równań. Jeden to taki, który ma tylko jedną parę rozwiązań, drugi, który ma nieskończenie wiele rozwiązań i trzeci, który nie ma żadnych rozwiązań. No i właśnie z takim mamy tutaj do czynienia. Uff, koniec odcinka. <laughs> Mam nadzieję, że podobał Ci się ten film. I tylko krótko przypominam, że jeżeli tylko byś chciał bądź chciała, to jest możliwość wspierania tego kanału. No i cóż, do następnego.